Dającą punkt waszej drużynie. Liczy się stan flag na koniec czasu, tak? Czyli po upływie dwudziestu pięciu minut idę i sprawdzam, które są u góry. Najważniejsze jest to, która szmatka jest powyżej. Nie musicie zsuwać szmatki kolegów na dół. Gdyby się sznureczek zahaczył, możecie przesunąć samą szmatką. One się trzymają, nie spadają.
No, trzeba uważać za balotem. Dostałem też! Dobra, zdjęty ten z lewej. Po prawej stronie jeden jest. No tak.
Mamy do środka hali, pierwszą bramę.
Raz, dwa, trzy. Dostałem! Chodź, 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 chodź.
Dwóch wyjąłem, za balotem. Podchodzą na środek. Spróbuj, na wprost mamy za balotem. Za balotem. Tu! Został, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Wstałem skądś? Wstałem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Już jesteśmy po dzisiejszej strzelance. No niestety nie udało mi się nagrać początku, jak jechaliśmy ekipą. No bo trzeba było trochę przygazować ze względu na to, że zaspałem trochę i też musieliśmy się zebrać w jedno miejsce, żeby w ogóle dojechać. Ale finalnie się udało. Dzisiaj strzelaliśmy się na górce, na starych P G R-ach. Bardzo fajna mapka. Dwie duże hale, naprawdę ogromne hale. Do tego teren leśny z tak naprawdę trzech, sto, z trzech stron, bo można było przejść środkiem i bokami tych hal. Początek gry był trochę ciężki z tego względu, że nie znaliśmy mapy, byliśmy pierwszy raz, więc zanim ogarnęliśmy, gdzie najlepiej się ukryć, gdzie można wejść, to trochę minęło, ale po rozgrzewce zdecydowanie już gra poszła i dominowaliśmy. Fajne scenariusze graliśmy dzisiaj, e, mianowicie e, były e, coś na zasadzie umocnionego punktu, e, trzy punkty z flagami, e, trzeba było podnieść flagę, e, była czerwona i biała, myśmy podzielili na czerwonych i srebrnych. No i co? I udało nam się dwie rundy wygrać. Bardzo fajne akcje w ogóle dzisiaj wyszły i też było chyba niecałe czterdzieści osób, więc można było zrobić tą przewagę, można było wejść na plecy, co na pewno poka- pokażę na, na filmiku, jak fajnie wchodzę Raz samemu na, na, na plecy przeciwnika i, i fajnie czyszczę pole gry, bądź też z ekipą, gdzie wchodziliśmy chyba w siedmiu czy ośmiu nawet z jednej strony i e, udało nam się e, przedostać do, do, do tej hali i ją utrzymać. W pewnym momencie e, była chwilka konsternacji, bo e, się okazało, że z przodu hali e, też byli nasi i, i strzelaliśmy do siebie. W końcu ktoś na, wpadł na pomysł, e, żeby zapytać się, czy jesteś czerwony, czy srebrny. Jak usłyszeliśmy, że są nasi, no to automatycznie hala cała przejęta, zajęliśmy się środkiem. W miarę sprawnie nam to poszło. I co? Kolejny test M P pięć. Myślę, że aktualnie gierka na Lipo siedem cztery daje radę, ale jednak trzeba będzie wymienić na jedenastkę, bo jest taka możliwość i jak tylko będzie odpowiedni budżet, to, to bater-, bateryjkę wymienię. No bo da, jest różnica w strzelaniu. Jeśli chodzi o jeszcze strzelankę dzisiejszą, fa-, fajnie, że z dwóch takich, takich naprawdę solidnych ekip było to no, wyrównane, by, było wyrównane i myślę, że no, zawitam na górkę nie, nie jeden raz, a na pewno więcej. Ekipa, jak dobrze pamiętam, Pancerniki tworzyła dzisiejsze, dzisiejszą gierkę. I co? No, oprócz tej flagi graliśmy klasyczny Team Deathmatch. Trochę czasu z tym zeszło. No jeśli chodzi o początek jeszcze, co mogę powiedzieć? No, moja pierwsza, pierwsza runda to tak naprawdę może był jeden kill, góra dwa. Nie wiem, czy, czy tam w ogóle przeciwników trafiałem, czy nie zgłaszali, to ciężko, ciężko mi jest określić, bo naprawdę jeśli chodzi o teren mega duży i, i tych kulek też nie, niekiedy nie było widać. No i co, jeśli się podobają materiały, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Jeśli chcecie kolejne oglądać, to zostawcie subskrypcję, kliknijcie też dzwoneczek, żeby było powiadomienie. I co, wszelkie uwagi jak macie, piszcie w komentarzach, czy się podobało, co można zmienić, wiadomo, zawsze coś można polepszyć i widzimy się na następnej strzelance. Narka.